Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii M P G i słuchajcie, no dzisiaj jest już godzina dwudziesta. Yy, muszę jeszcze dokosić tą trawę, no nie wiem czy o dwudziestej teraz, czekajcie, muszę sprawdzić. Kurde, już powoli rosa bierze, bo chciałem, no naprawdę, wczoraj byłem na, w ciężkim szoku, co musiałem trochę pomyśleć nad tą sytuacją, co oni do, do mnie przyjechali i tam nie wiedziałem, co tak naprawdę mam o tym myśleć. Dlatego zostawiłem tą kosiarkę, tak tutaj nie dokończyłem. I, I dzisiaj cały dzień tam musiałem do miasta podjechać i tak dalej, także nie miałem kiedy, kiedy tego skosić, ale widzę, że będzie trzeba to po prostu dokończyć. Także na samym początku zostawcie łapkę w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło i subskrypcję na kanale, kto jeszcze nie ma, także ja poczekam chwileczkę, żebyście mogli zostawić, nie ma problemu, poczekam. Dobra, dobra. O, dziękuję wszystkim, co zostawili łapkę i suba, jest mi naprawdę bardzo miło. O, o. Kto to do mnie dzwoni? Czekajcie, jakiś numer prywatny. Halo?
Witam. Wie pan, z kim rozmawia?
Nie, no nie wiem, a w czym mogę pomóc?
Pan, pan dobrze wie, z kim rozmawia. Będziemy u pana niedługo dogadać się w jednej sprawie. Do widzenia, żegnam.
Do widzenia. O, rozłączył się. Dobra. Czyli tak jak myślałem, słuchajcie, tak jak myślałem. No sytuacja, sytuacja, tak jak widzicie, czyli no myślałem, że już jest godzina o dwudziesta po dwudziestej. Myślałem, że już sprawa jest zamknięta, ale jednak no źle, źle myślałem. Zaraz tu pewnie będą. Kurna cholera, bramę zamknę, zaraz to nie przyjadą, czekajcie. Ja tu... Oj, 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 ja już ich widzę. Widzę, jak ta... Dobra, nie będę zamykać, nie, nie będę zamykać bramy, nie będę robić numerów. Dobra, tylko teraz co oni, co oni będą... Co oni będą chcieli? Znowu o tym pogadać? Przecież ja im mówiłem, nie? Przecież ja im mówiłem, że ja nie chcę, nie chcę sprzedać, musicie mnie też zrozumieć. Tam widziałem, że, że, że niektórzy, niektórzy z was mówili, żebym sprzedał czy coś, ale mi to nie jest na rękę. Dobra, wjeżdżają, cholera, dobra, ja tutaj ustanę. Jadą znowu. Lambo wjeżdża. No i przyjechali. Dobra. No zobaczymy, zobaczymy, co oni teraz ode mnie chcą. No i widzicie, myślałem, że nie przyjadą, godzina dwudziesta. O, o, ten gazuje, patrz. O, dobra.
Witam pana.
Witam serdecznie. Może, może samochód, samochód zgaście, panowie, to...
Weź zgaś samochód.
Ach, cholera.
Nie muszę wam mówić, co macie robić. Słucha pan. Chciałem z panem pogadać jak biznesmen.
No słucham.
No, może dla pana to za duże słowo, pan to biznesmenem nie jest, nawet pan takiego nie wygląda.
Przepraszam, ale, ale przepraszam, po co te obelgi?
Przepraszam, nie powinienem.
Dobrze, no.
Jeśli chodzi o biznesy, to tak jak panu mówiłem. Była oferta milion, jest trzysta. Bierze pan?
Ale przepraszam, no była oferta milion, może...
Czas minął.
Jak czas minął? Mówili państwo, że dwadzieścia cztery godziny przyjadą, no to przepraszam.
Nie, czas minął. Oferta była tylko na tamten moment milion. Teraz już jest dwieście.
Jak dwieście?
Przed chwilą było trzysta, teraz jest dwieście.
Mógł pan się decydować, jak rozmawialiśmy o tym, tak?
To zaraz będzie sto pięćdziesiąt.
Jak, ale...
Czasy się zmieniają, ceny też się zmieniają. Nasze decyzje też się zmieniają.
Ale dwieście... dwieście tysięcy złotych?
Tak.
Za pięć minut może być sto pięćdziesiąt już.
Więc pan się lepiej zastanowi, bo my pana prosić nie będziemy.
Ale...
I...
<laughs> Panowie, ale... Przepraszam, wy mi tutaj narzu...
pięć minut i może być sto pięćdziesiąt.
Ale panowie mi narzu... Ale panowie mi narzucają tę ofertę, ja nie chcę...
Ale za pięć minut może być sto pięćdziesiąt.
Ale proszę pana, my wczoraj przyjechaliśmy w sprawach biznesowych, tak? Dzisiaj to już nie są sprawy biznesowe, tylko my przyjechaliśmy po swoje. Rozumie pan różnicę?
Dokładnie.
Ale panowie, po co ta agresja, bo nie rozumiem teraz w tym momencie.
Bo pan już nie ma wyboru. Albo pan się na to godzi, albo inaczej sprawę załatwiamy.
Panowie, ja czuję teraz, no troszeczkę taki zaniepokojony jestem, tak? Nie wiem, nie wiem co...
My...
Wybierać to pan sobie mógł ostatnio, jak byliśmy, tak? Mógł sobie pan wybierać jakieś tam działki nad Mazurach, mógł pan sobie wybierać kwoty pieniężne.
Panowie.
Teraz to albo pan przystaje na naszą propozycję, albo pan przystaje na naszą propozycję, albo pan przystaje na naszą propozycję.
Panie! Panie,
Rozumie pan?
Nie przerywaj nam.
wybierać to pan... Nie. Wybierać to pan może, czy pan idzie na piechotę zaraz, czy jedzie Lamborghini, bo akumulator padnie.
Wybierać to pan zaraz może, czy pan będzie miał zęby, czy będzie pił przez słomkę.
No. Akumulator padnie, bo światła się palą. Światło... Słucham?
Akumulator w Lambo to akurat pan się nie martwi.
Przepraszam, słucham? Yy, co pan do mnie powiedział?
Nie lubię się powtarzać.
Panowie, tak jak państwu powiedziałem wczoraj, tak?
Dobra. Może inaczej. Po co te nerwy, chłopaki? Możemy dogadać się na spokojnie. Albo pan przyjmuje naszą propozycję dwieście tysięcy, albo załatwiamy sprawę inaczej. No, nie możemy panu powiedzieć jak inaczej. My naprawdę daliśmy dobrą ofertę, pan powinien być z niej zadowolony. Za dwieście tysięcy za ten chleb to i tak dobra cena.
Przepraszam, ale proszę bez takich obelg, naprawdę, to jest niepotrzebne. Po pierwsze...
Proszę pana, oszukuje pan siebie czy nas?
Proszę nie przerywać nam.
Przecież tu jest pierdolnik jak... No nie wiem, do czego to porównać.
Przepraszam, ale to naprawdę, ja traktuję jako obelgę.
Dokładnie.
Prosiłbym bez takich, okej? I mówię teraz panom tak.
Kto? Nie, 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 nie. Kto?
Panie.
Kto?
Co kto?
Kto pytał? Jako, jak to pan traktuje?
Proszę pana. Przepraszam, ale czuję się w tym momencie zagrożony, panowie. Nie wiem, jakie macie wobec mnie tutaj intencje i prosiłbym państwa, aby wyjechali z mojej posesji.
Ale...
Może nie tak, może nie tak agresywnie.
Proszę pana, naszej posesji, naszej posesji, kwestia za ile? Pięć minut temu było za dwieście, teraz już jest sto siedemdziesiąt pięć. Przystaje pan na propozycję?
Proszę, proszę państwa, tak jak państwu wczoraj powiedziałem, nie sprzedaję posesji. Prosiłbym mnie więcej nie nachodzić, bo sobie nie życzę.
I dziękuję.
To nie jest koncert życzeń. Dobra, to teraz panu inaczej powiem. Widział pan u sąsiadów, podpytał?
O, oczywiście byłem i nawet czytałem ten kwitek i, i proszę pana tak.
No i jak?
To jest zwykłe oszustwo, ten kwitek tam nie ma tak naprawdę nic napisane, tam jest wszystko tak pomotane, że człowiek nie wie, co to jest. No.
Yy, może tam jest wszystko napisane czytelnie, tylko pan jest, nie wiem, niedouczony.
Słucham?
To, co pan słyszał.
To, proszę pana, naprawdę to już jest...
O, ale proszę pana, to widać. Jak pan ma tak samo poukładane w głowie, jak tutaj ma pan poukładane na gospodarstwie, to ja się nie dziwię, że pan zwykłego kwitku, zwykłej umowy pan nie umie zrozumieć. Ja się panu wcale nie dziwię. Jak pan ma tak poukładane, jak te maszyny na tym
Dokładnie.
Słu- słucha mnie pan.
gospodarstwie.
Słucha mnie pan. Wypraszam sobie takie obelgi w moją stronę i prosiłbym o wyjazd z mojej posesji.
Jeszcze raz panu powtarzam, że to nie jest pana posesja. To za chwilę będzie nasze. To jest kwestia czasu.
Nie, no panowie, panowie, naprawdę.
My tu wjeżdżamy buldożerami, niszczymy wszystko i stawiamy fabrykę samochodów.
Słucham. Panowie, ale przepraszam.
To, co pan słyszał.
To jest moja posesja, panowie sobie, nie wiem, ją teraz w tym momencie przywłaszczają, czy jak?
Powiem panu tak, dwieście tysięcy albo nic. To pan ma tylko wyjście albo dwieście, albo nic. Co pan wybierze? Pana sprawa.
Yy, panowie, nie wiem, jak mam z panami naprawdę rozmawiać, bo ja odczuwam, że, nie wiem, że panowie narzucają mi tą ofertę.
Już nie mamy innego wyjścia.
Proszę pana, proszę pana, z panem nie dało się dogadać, dawaliśmy panu szansę.
Ale...
I teraz proszę zrozumieć, że my dajemy panu, mimo wszystko, jesteśmy na tyle łaskawi, że znowu dajemy wybór i albo zgadza się pan na naszą propozycję, przyjmuje pan pieniądze i elegancko, eleganckim krokiem wychodzi pan z tej posesji i daje nam pracować, albo pan czy tak, czy tak podpisze tą umowę, ale to zależy od pana, czy weźmie pan za to pieniądze, czy podpisze ją za darmo i odda nam tą działkę charytatywnie, rozumie pan? Bo pan i tak, i tak ją podpisze.
Słucham?
Dokładnie.
Ale panowie, jak tak czy siak podpiszę? Ja przecież nie mam zamiaru podpisać, więc nie wiem, nie rozumiem teraz.
My...
Ma pan zamiar, wszystko da się zrobić, dogadamy się, tak? Tylko no nie wiem, chce pan pieniądze czy nie?
Panowie, tak jak państwu mówiłem, jest to dla mnie naprawdę sentymentalna działka i nie wiem, jakie pieniądze by panowie musieli dać, żebym ja ją sprzedał. Tak jak mówiłem, propozycja z mojej strony pięć milionów bez maszyn i dogadujemy się.
Yy, Na ten moment sto pięćdziesiąt tysięcy pasuje?
sto pięćdziesiąt, dokładnie.
Ile?
sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Ile? Za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych panowie to nawet mieszkania nie kupię. A co dopiero taką
O godzinie
Ale to wie pan, to już pan nie ma
działkę?
dwudziestej, o godzinie dwudziestej dwadzieścia nasza propozycja stu pięćdziesięciu tysięcy mija.
wyboru. My już decyzję podjęliśmy. Dokładnie.
Nie, nie, no tak być nie będzie, panowie, tak być nie będzie. No przepraszam. Wiecie, ja, ja wam nic nie zrobię, was jest trzech. Ja jestem sam. Także ja z panami się nie chcę kłócić.
Ja niestety nie mogę powiedzieć tego w pana stronę.
Nas jest trzech, ale może nas być dziesięciu, więc pan uważa.
Słucham?
Co pan, co pan mówi? To, co pan
Dobrze pan słyszy.
Panowie, ale poprzednim razem rozmawialiśmy inaczej.
słyszał.
Nie rozumiem, o co chodzi. Panowie mówili, że nie są panowie łobuzami, tylko przedsiębiorcami, więc nie wiem, co, jak mam to teraz odbierać.
My sobie rąk nie brudzimy.
W tamtym czasie to my się dogadywaliśmy, a w tym czasie to już nie jesteśmy tacy mili, bo oferta była złożona, pan nie chciał przyjąć tej oferty, także nic innego nam nie pozostało, jak przejść na bardziej agresywną rozmowę, tak? Bo z panem się nie da normalnie rozmawiać.
Pan po prostu nie jest kompetentny.
Dokładnie.
Nie.
Szkoły brakuje.
Pan jest niedouczony, krótko
Pano, panie.
Wszystkiego panu brakuje.
mówiąc.
Proszę pana, niczego mi nie brakuje. Panu, panu brakuje przede wszystkim kultury! No.
Panu piątej klepki.
Zobaczy pan, jak pan wygląda.
Wyglądam normalnie, nic nadzwyczajnego, proszę pana. Nie potrzebuję jakoś, nie wiem, jakichś ubrań takich, o. Wie pan. Ale to nie, przepraszam, czy to jest jakaś ważna sprawa? Ja panom już drugi, kolejny raz powtarzam. Nie sprzedaję działki, dziękuję państwu, do widzenia.
Dobrze, my się policzymy inaczej.
O, to już pan, już pan się wynosi.
Słucham?
Jutro, jutro pan będzie się wynosił prędzej,
To do widzenia, żegnamy.
Słucham?
jak pan się tu wprowadzał. No to pan nie musi słuchać, bo już to pana, to nie jest pana działka. Już pan może się z nią pożegnać. Żegnam.
Panowie, spokojnie, spokojnie, panowie.
Żegnamy, jedziemy panowie. Jedziemy po ekipę.
Nie, panowie, spokojnie.
Spokojnie to już było. Dziękujemy panu. Do widzenia.
Mm, żegnam. Nie do widzenia. O, jeszcze mi tu gazuje, o. Jeszcze mi tu gazuje tym Lamborghini. Nie, słuchajcie, szybko zamykam bramę. Zamykam bramę. Dobra, zamykam bramę, tam trzeba, nie wiem, coś ja zaraz postawię. Stodołę trzeba zamknąć szybko jakiś, nie wiem. Dobra, jak będą chcieli, to i tak wejdę. Cholera, co ja mam teraz myśleć? Ludzie, co, co mam myśleć? Pomóżcie coś. Nie wiem, pomóżcie, co mam teraz zrobić? Yy... Wiedziałem, że tak może się skończyć. Nie wiem, mam... Mam chyba plan. Mam chyba plan. Ale muszę to jeszcze przemyśleć. Nie wiem, za niedługo zadzwonię. Oni dzisiaj to już raczej nie przyjadą. W nocy nie przyjadą robić zemsty, bo to cała wieś by słyszała. Ja do rana mam jeszcze sporo czasu, także muszę to jakoś przemyśleć. I nie wiem, czy to trzeba dzwonić do Łysego, może i, może i nie. Może zadzwonię tak opogadać. Do Łysego i Grubego się zapytam, co w tym przypadku mam zrobić. Ale wydaje mi się, że, że mam już plan. Mam już plan. To są groźby, słuchajcie. To są groźby, to idzie za daleko. Ja sobie nie mogę pozwolić. Słyszeliście, co oni mówili? Że, że to ja muszę to podpisać, jak nie, to inaczej to załatwią. Także boję się o swoje zdrowie, także załatwię to troszeczkę inaczej. Ale działka będzie... Działka będzie moja, no ja jej nie oddam, tak? Nie mogę na to pozwolić. Także słuchajcie, no co? Widzimy się w kolejnym odcinku, ja muszę szybko iść zadzwonić do Łysego, jeszcze się tam zapytam jego i, i, no i, i do Grubego zadzwonię. Może oni coś podpowiedzą. Ja wiem, że oni będą chcieli przyjechać, ale lepiej, lepiej nie tego, bo Bo po co to? Po co to nie? Także dobra, słuchajcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i napiszcie jakiś komentarz, napiszcie, co mam robić, kurde. Widzimy się w kolejnym, trzymajcie się, siema.